Terry Pratchett. Kolor magii. Prolog. W odległym, trochę już zużytym układzie współrzędnych, na płaszczyźnie astralnej, która nigdy nie była szczególnie płaska, skłębiona mgiełka gwiazd rozstępuje się zwolna. Spójrzcie. Wielki Atuin, żółw, zbliża się, płynąc powoli przez międzygwiezdną otchłań. Wodorowy szron pokrywa jego ciężkie płetwy. Przedwieczną skorupę wyżłobiły kratery meteorów. Oczami wielkimi jak morza, przesłoniętymi bielmem i pyłem asteroidów, spogląda nieruchomo w cel. Mózgiem większym niż miasto z geologiczną powolnością myśli tylko o ciężarze. Spory ułamek ciężaru można oczywiście przypisać Berilli, Tubulowi, Wielkiemu Tponowi i Jekarinowi, czterem gigantycznym słoniom. Na ich spalonych gwiazdami szerokich barkach spoczywa krąg świata. Na całym obwodzie otoczony girlandą wodospadu, a od góry przykryty jasno-błękitną kopułą niebios. Astropsychologia do dziś nie ustaliła, o czym myślą słonie. Wielki żółw był jedynie hipotezą, do dnia, gdy nieduże tajemnicze królestwo Król, w którym najbliższe krawędzi góry wystają poza krańcowy wodospad, na czubku najbardziej przepastnego urwiska zbudowało rusztowanie z systemem bloków. Stamtąd w mosiężnym pojeździe o kwarcowych oknach opuszczono za krawędź kilku obserwatorów, by zajrzeli pod zasłonę mgieł. Ci dawni astrozoologowie, ściągnięci z powrotem przez ogromne zaprzęgi niewolników, dostarczyli wielu informacji o naturze i kształcie Atuina oraz słoni. Nie rozwiązali jednak fundamentalnych problemów natury i celu wszechświata. Na przykład, jakiej płci jest Atuin? Astrozoologowie stwierdzili autorytatywnie, że póki nie powstanie większe i mocniejsze rusztowanie dla podjazdu badającego głęboki kosmos, odpowiedzi na to kluczowe pytanie nie poznamy. Tymczasem można jedynie spekulować na temat oglądanej przestrzeni.
Istniała na przykład teoria, że Atuin przybył znikąd i będzie czołgał się jednostajnie lub też jednostajnie człapał donikąd, aż do końca czasu. Teoria ta wśród uczonych cieszyła się dużą popularnością. Alternatywny pogląd, przedkładany przez ludzi bardziej religijnej natury, głosił, że Atuin podąża od miejsca lęgu po czas rui, jak zresztą wszystkie gwiazdy na niebie, także bez wątpienia dźwigane przez ogromne żółwie. Kiedy żółwie dotrą do celu, zaczną kopulować krótko i namiętnie po raz pierwszy i jedyny. Z tego ognistego połączenia narodzą się nowe żółwie i poniosą nowe światy. Hipoteza ta znana była pod nazwą teorii Wielkiego Wybuchu. I tak zdarzyło się, że młody kosmo-żółwioznawca z frakcji równego człapania testował nowy teleskop. Miał nadzieję z jego pomocą dokonać precyzyjnego pomiaru albeda prawego oka wielkiego Atuina. Owego historycznego wieczoru jako pierwszy człowiek z zewnątrz dojrzał po stronie osi kłęby dymu z pożaru najstarszego miasta na świecie. Później tak głęboko pogrążył się w badaniach, że zupełnie o tym zapomniał. Niemniej on był pierwszy, ale nie jedyny.